Troje ich, przed nimi tron, lecz mówią, że jest daleko on. Porzucasz, matko, dzisiaj nas, czekasz na lepszy czas. Sonic Underground, Sonic Underground. Przysięgli, że odnajdą matkę swą. Już z trójki tej każdy wie, że o wolność walczyć chce. Szukają matki przez noce dnie. Czy już czas dobrze to czy źle? Czy proroctwo spełni się? Sonic Underground, Sonic Underground.
Choć pragnę być z nimi, na razie nic z tego, bo nie chcę, by dzieci spotkało coś złego.
Przysięgli, że odnajdą matkę swą. Sonic Underground!
Mobodun.
Każdy ma takie miejsce, do którego tęskni jego serce. To dom rodzinny. Manik niedługo znajdzie takie miejsce. Ale jego nowy dom może oznaczać koniec Sonic Underground.
Ale urodziny! Przypomnij mi proszę, dlaczego obchodzimy urodziny szukając jakiejś legendy. A! W lesie, w którym nawet te zbutwiałe drzewa nas nie lubią. Ugh.
Spróchniałe? Może, ale trzeba sprawdzić, czy Mobodun jest legendą.
Przestań, siorka! Przecież wiesz, że wyrocznia twierdzi, że tam się urodziliśmy. A kiedy jest pełnia tego dnia trzeciego miesiąca, bum, pokazuje się! Dziś jest właśnie ten dzień, a ja wiem, że jak Mobodun się pojawi, zobaczymy mamę.
Ugh, ugh. Chcę zobaczyć mamę tak samo jak wy, ale widzę tylko zbutwiałe drzewa. Ble!
W takim razie supersoniczne usługi drwalskie są na twoje rozkazy. Ej, Manik, Sonia, zauważyliście coś dziwnego w tym powykręcanym drzewie?
Tylko to, że jest wstrętniejsza niż reszta. Mam już tego dosyć. W sumie, jeśli coś się zaraz nie wydarzy, to ja wracam. O! Puszczaj mnie, ty przerośnięty chwaście!
Pora na czat rock'n'rolla.
Dobra, chłopaki! Załatwcie tego świra butami!
I raz, i dwa!
I raz, dwa, trzy, cztery! Uwaga! Widać, robotnik też wierzy w tę legendę, inaczej by ich tu nie wysyłał.
Mamy szczęście, że groźniej szczekają niż gryzą.
Baczność! Mobodun pokaże się lada chwila.
I mama może już na nas czeka. Zbutwiały las czy nie, idziemy do Moboduna.
Ty idioto!
Ej, krzyczałem uwaga, nie?
Tym razem masz krzyczeć, jesteście aresztowani do tych jeży kryminalistów. A teraz pal gumę!
O, musimy się zmywać!
O, ej, widzisz to samo?
No to gaz do dechy!
Na nich! O, przepraszam panią. Co?
Wydaje mi się, że nie jesteśmy.
Mobodun, to pewnie to.
Drzewa, kwiatki, za wesoło to wygląda. Yeah.
Rzeczywiście jest ohydnie wesołe, ale z drugiej strony wygląda na okropnie bogate.
Hej, tutaj są!
Dogoń ich. Ja mam własne sprawy do załatwienia.
Panie i panowie, witamy w Mobodunie.
To nie do wiary. On naprawdę istnieje.
Totalnie odjazd! Teraz do naszych urodzin przydałaby się tylko...
Mama!
Mama!
<laughs>
Stój!
Chcesz, żeby nas stąd wyrzucili?
Co ty wyrabiasz?
O, już spoko. To nie to, co myślisz. Ja tylko...
To jeszcze nie dojrzało. Proszę, spróbuj tego, jest lepsze.
O, dziękuję pani, ale ja nie mam forsy.
<laughs> Na Mobodunie nie używamy pieniędzy. Każdy może brać to, co nasze miasto ma do zaoferowania.
Serio?
Serio?
W takim razie widzę salon kosmetyczny, który mi odpowiada.
Przysiągłbym, że wyczuwam nutę chili dogów w tutejszym powietrzu.
Zaczekaj, Manik, chcę ci coś pokazać.
Ej, no, pani mnie zna?
<laughs> Oczywiście, że tak. Znam całą waszą trójkę.
Skąd?
Z czasem dowiesz się wszystkiego. Proszę, chodź teraz ze mną. Najpierw pozwól, że ci się przedstawię. Jestem burmistrzyni Waynihem, władczyni Mobodunu i coś ci powiem. Cieszę się, że wróciliście wreszcie tu, gdzie wasze miejsce.
Ale co to ma znaczyć? Co to jest?
Nasz kamień mocy pozwala nam na podróż do waszego świata z naszego wymiaru, a ponadto dba o wyjątkowe piękno naszego wyjątkowego miasta.
Czy to...
Tu się urodziliście, to wasz dom.
O matko, ktoś naprawdę dbał o Sonika i Sonię i mnie! Wow! Nie sądziłem, że to zobaczę. Sonic zawsze miał fajnie w swoim super domu, a Sonia... Z tymi wszystkimi służącymi zawsze myślałem, że miała świetny dom, ale ja... Zawsze chciałem mieć miejsce, do którego należę, które mogę nazwać własnym.
Teraz już je masz, Manik, naprawdę masz.
Wow! Warto było czekać 4 lata na te chili dogi. Ekstremalnie superowskie.
Czuję się o niebo lepiej. Sonia Bąk!
Nienawidzę jeży!
Ciągle czekam.
Sorki, ale pewnych rzeczy nie da się przyspieszyć.
Na szczęście niektórzy wyglądają dobrze z natury.
A gdzie Manik?
Dobre pytanie, Siorka. Lepiej go znajdźmy, zanim zrobią to zbiry robotnika.
Zobaczcie! W życiu w to nie uwierzycie! Wiecie, gdzie jesteśmy?
Czy to... Nie, to niemożliwe! Na serio?
Tutaj właśnie się urodziliśmy! To nasz dom i ja tu zostaję!
Manik, nie wygłupiaj się, nie możesz tu zostać.
Przykro mi to mówić, ale ona ma rację. Co będzie z Sonic Underground? Co będzie z naszą walką o wolność?
To mogę zrozumieć, ale co ze znalezieniem mamy? Czy to jest nieważne?
Oczywiście, że jest, ale co jak...
Posłuchajcie, drogie rodzeństwo. Burmistrzyni Winnie Hem pamięta nasze narodziny.
Czekaj no jedną chwilę. To znaczy, że pani zna naszą mamę?
To jedna z moich najlepszych przyjaciółek.
I wie pani, że ona przyjeżdża? Ale kiedy?
Z tego co wiem, pewnie już tu przybyła.
Widzicie?
Ojej! O rany, to miasto jest niesamowite!
No jasne, ale gdzie jest przygoda? Wyobrażasz sobie utknąć tu na całe życie i nie móc odjechać?
Nie tylko to. Nie widziałam tu ani jednego modnego butiku. Choć z drugiej strony to najpiękniejsze miejsce, jakie w życiu widziałam.
Może tak się przedstawimy naszym ziomalom z miasta. W stylu Sonic Underground!
Czy ty nic nie potrafisz?
O, mamusiu!
Jak śmiesz, zbóju, najeżdżać moje miasto z tymi swoimi metalowymi zbirami?
Jak śmiem? Pokażę ci, jak śmiem. Przybyłem tu oficjalnie jako nadzwyczajny poborca podatkowy reprezentujący doktora Robotnika, naczelnego tyrana Mobiusa. Oto podliczenie zaległych podatków Mobodunu, które nazbierały się od czasu, gdy ostatnio odwiedziliście nasz świat.
Nie ściemniaj, Slitmanie! Twój robotnik nie ma tu żadnej władzy!
Wręcz przeciwnie, niebieski jeżu. Roboty są dowodem na to, że ma.
Ale w Mobodunie nie znamy pieniędzy. Jak mamy wam zapłacić?
Wydaje mi się, że w tym mieście jest mnóstwo cennych przedmiotów. Ale to już nie twoje zmartwienie. Właśnie zostałaś oficjalnie zwolniona ze stanowiska burmistrzyni.
Niczego nie zabierzesz z Mobodunu, ty kundlu!
Ochrona! Wszyscy naprzód!
Pora załatwić ich rock'n'rollem, załoga, w stylu Sonic Underground.
No nie, medaliony się wyczerpały przez piosenkę.
Proszę, proszę, proszę.
Mała zmiana strategii, ludzie! Spadamy i zjeżdżamy!
<laughs> Dla chwil takich jak ta właśnie żyję. Zabieramy wszystko, co ma jakąkolwiek wartość. Nawet sentymentalną. Raj, mówią? Ha! To miasto to już historia. Ale nie zapominajmy o najważniejszej rzeczy.
Jakiej?
O tym czymś, co wygląda na niezwykle cenne.
Szkoda, że nie naładowaliśmy medalionów kamieniem mocy i jego zbiry.
To by było zbyt niebezpieczne. Jego energia mogłaby zniszczyć całe nasze miasto. Ale z drugiej strony bez kamienia mocy Mobodun będzie miał tylko cień swojej dawnej chwały. A jego blask, który zgaśnie, nigdy już nie powróci.
O rany, nie mogę w to uwierzyć. Wreszcie znalazłem sobie dom, a teraz Mobodun czeka zagłada.
O, nasze biedne miasto. Straciło już tyle ze swojego życia i piękna, a wkrótce zniknie z naszego świata na zawsze.
Posłuchajcie mnie, ziomale. Trzeba się przegrupować, naładować i narobić trochę kłopotów naszym kumplom Dingowi i Slitowi, a potem umieścić kamień mocy na jego miejscu.
Trzeba się śpieszyć, zanim Mobodun zniknie ze świata na zawsze.
Dopędzę konwój, a wy się jakoś dowleczecie. Adios!
A co z twoimi planami, żeby tu zostać?
Ej, jak nie odzyskamy kamienia mocy, na Mobodunie nikt nie będzie chciał zostać.
Wiesz co? Czasem mi nie przeszkadza, że jestem twoją siostrą. Jeśli pani burmistrzyni da nam zapasy, to zaraz się zmywamy.
Jakie? Lakier do włosów, zmywacz do paznokci?
Tak. Oraz bosaki, długie liny. Nie mówiąc już o środkach wybuchowych, jeśli je macie.
Nie wiedziałem, że uczyli cię takich spraw w pensji dla panienek.
Świetnie się składa! Mam was dokładnie tam, gdzie chciałem!
Dlaczego zatrzymało nas nędzne drzewo? A, dlatego. Wykończyć go!
Słucha!
Usunąć drzewa!
Ups.
Roboty, brać się do roboty!
Niezłe wejście, ludzie!
Twoja taktyka opóźniania wroga też nie jest najgorsza.
Znam tę dziewczynę?
Ratowanie Mobodunu wydobywa z nas najlepsze cechy.
Masz świętą rację, brachu. No to jaki plan?
Miło, że pytasz. Manik, weź wszystkie medaliony.
Skąd wiesz, że ich nie sprzedaje jakiemuś paserowi?
Nie wie.
Zatrzymać ją!
Słyszałeś go, Dingo, ty durniu? Zatrzymać ją! Chcecie znów spróbować szczęścia, metalowe łby?
O! No jest. Raz, dwa. 2,5!
Ale wybuch! Dobra robota, brachu!
Medaliony?
Jeśli burmistrzowa ma rację...
Za chwilę się przekonamy.
Okropny hałas! Nie zniosę tego!
Dobra, zabieramy ten konwój z powrotem do Mobodunu, jeśli w ogóle jeszcze jest jakiś Mobodun. Gaz do dechy, załoga! Z powrotem do domu!
Stójcie, złodzieje! Ukradliście nasze ukradzione łupy!
Udało się, ale szybko, zostało tylko parę minut.
Dingo, w tobie nadzieja. Odbierz łup i złap królową, jeśli tam jest. Jeśli nie zobaczę cię do czasu, kiedy Mobodun pojawi się następnym razem na świecie, to i tak będzie za krótko. Durniu.
Co ci powiedzieć, Dingo, stary druhu? Na out!
Jak mogę się wam odwdzięczyć?
Proszę się opiekować naszym bratem.
Oczywiście.
Powodzenia w nowym domu, brachu.
Pośpieszcie się, za chwilę przejście się zamknie.
Ej, zaczekajcie, ludzie!
Czekamy! Tylko się pośpiesz.
Nie zapomnijcie tu wpadać.
Nie zapomnijmy o naszym brachu. Czekaj chwilę, a co będzie z mamą?
Ta była tutaj?
O, prawie bym zapomniała. Wpadła, kiedy ratowaliście kamień mocy. Przepraszała, że nie może zostać, ale życzy wam wszystkiego najlepszego z okazji waszych urodzin.
O, spadamy!
Co to za smutne miny?
O, Manik!
Wróciłeś!
No jasne, że tak. Bo Mobodun to naprawdę piękne miejsce, ale wreszcie coś zrozumiałem. Mój prawdziwy dom zawsze będzie obok was dwojga. Poza tym bojownicy o wolność z całego Mobiusa liczą na Sonic Underground, a bez perkusisty musielibyście raczej zapomnieć o graniu w kapeli.
Hej!
Znowu razem!
Znowu razem!
Niestety, biedny Dingo. Rozstania są takie okropnie smutne.
Ty, Slit!
A?
Łap!
Do zobaczenia, Mobodunie. Na co tu jeszcze czekamy, ludzie? Musimy spadać, jeśli chcemy spotkać mamę.
Dick.